Zapraszam pana posła Dariusza Mateckiego, klub PiS.
Szanowny panie marszałku, mamy implementować prawo unijne, które zaora nasze górnictwo. Mówimy nie! Nie wiem, czemu ta flaga tam stoi. Nie ma żadnych przepisów w polskim prawie, na podstawie których ta flaga unijna miałaby stać w polskim parlamencie czy w polskich urzędach. Ale zapytam publicznie, dlaczego pozwala rząd na zabijanie Polaków, na zabijanie mieszkańców powiatu gryfińskiego? Niemiecki Urząd do Spraw Ochrony Środowiska w Brandenburgii zgodził się, aby rafineria w Schwedt zwiększyła emisję dwutlenku siarki wbrew prawu unijnemu. Wskazano, że powodem jest trudna sytuacja związana z ograniczeniem dostaw ropy z Rosji. Ale przecież doskonale zdajemy sobie sprawę, że ropa z Kazachstanu to w wielkiej mierze jest ropa z Rosji. 5600 ton rocznie dwutlenku siarki walą w atmosferę. Rafineria 10 kilometrów od granicy. Gmina Widuchowa. Można powiedzieć, że bastion Koalicji Obywatelskiej. Zgadnijcie, dlaczego wygrał tam Karol Nawrocki. Bo pozwalacie truć mieszkańców tej gminy. Ta rafineria w 54% jest własnością rosyjskiego Rosnieftu. Jako jedyna rafineria w tym regionie korzysta przy produkcji energii z elektrociepłowni, która spala odpady paliwowe, niebywale wysokoemisyjna w porównaniu z innymi zakładami. Ja mam pytanie. Co zrobiło Ministerstwo Środowiska i Klimatu, żeby ograniczyć te emisje, żeby ratować Polaków? Bo powtarzam, Niemcy trują dzisiaj mieszkańców Pomorza Zachodniego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Zapraszam pana posła Patryka Wichera, klub PiS.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, rozpocznę od tego, że zastanawia mnie ta sielankowa atmosfera w tej Izbie, bo właśnie państwo chcecie dorżnąć polskie górnictwo i hutnictwo. W sierpniu 2024 roku weszło w życie rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady w sprawie redukcji emisji metanu w sektorze energetycznym, zwane rozporządzeniem metanowym. Chodzi o ograniczenie emisji metanu m.in. podczas wydobywania węgla brunatnego oraz kamiennego, w tym także koksującego. Jednym z kluczowych elementów rozporządzenia metanowego jest wyznaczenie przez Polskę organu, w tym przypadku prezesa Wyższego Urzędu Górniczego, odpowiedzialnego za monitorowanie i egzekwowanie stosowania tego szkodliwego dla polskiego hutnictwa i górnictwa rozporządzenia. Po co nowy organ nadzorczy i kontrolny w Polsce? To proste. Aby Bruksela nadal mogła implementować patologiczną politykę Zielonego Ładu, która ma ograniczyć od 2027 roku maksymalną wielkość emisji metanu do 5 ton na 1000 ton wydobytego węgla energetycznego, a od 2031 roku do 3 ton metanu na 1000 ton węgla. 3 Tony metanu. Wprowadzenie restrykcyjnych norm emisji metanu bez uwzględnienia realiów naszego przemysłu doprowadzi do poważnych konsekwencji i wygaszania kolejnych kopalń. Górnictwo i hutnictwo to sektory, które zatrudniają setki tysięcy Polaków i nagle wprowadzenie surowych limitów emisji metanu może skutkować zamykaniem zakładów i masowymi zwolnieniami. Polska w dużej mierze opiera swoją energetykę na węglu, a drastyczne ograniczenia emisji metanu mogą zakłócić stabilność dostaw energii, co jest szczególnie niebezpieczne w obecnych niestabilnych czasach. Wprowadzając nowe normy, państwo powinno jednocześnie zapewnić odpowiednie wsparcie finansowe i technologiczne dla przedsiębiorstw, aby mogły dostosować się do nowych, nierealnych swoją drogą wymogów. Niestety, także i w tym projekcie ustawy brakuje konkretnych mechanizmów pomocowych. Apeluję do rządu o uwzględnienie głosu środowisk przemysłowych oraz ekspertów. Czy nikogo w tym rządzie nie interesuje, że polskie kopalnie nie są w stanie spełnić wyśrubowanych norm rozporządzenia metanowego, a spółek górniczych nie będzie stać na zapłacenie wysokich kar? Osiągnięcie limitu 3 ton metanu na 1000 ton węgla od 2031 roku jest rodem z bajki o mchu i paproci. Wystarczy spojrzeć na liczby. Według Polskiej Grupy Górniczej tylko jej zakłady emitują średnio od 8 do 14 ton metanu na każdy 1000 ton wydobywanego węgla. Najbardziej zagrożone kopalnie: Sośnica 17 ton metanu, Murcki-Staszic, Mysłowice-Wesoła 15 ton, Knurów-Szczygłowice, Budryk i Pniówek mają emisję powyżej 10 ton na 1000 ton wydobywanego węgla. Oznacza to na dziś obłożenie Polskiej Grupy Górniczej karami sięgającymi nawet 1,5 miliarda złotych rocznie. 1,5 miliarda złotych rocznie. Nie istnieje obecnie żaden realny plan ani technologia, która pozwalałaby ograniczyć całkowitą emisję metanu ze wszystkich polskich kopalń do 5 ton rocznie na każdy 1000 ton wydobywanego węgla od 2027 roku. Tymczasem dziś rząd, zamiast zastanowić się nad przyszłością polskiego górnictwa i hutnictwa, planuje ustawą wskazać prezesa Wyższego Urzędu Górniczego jako jednostki odpowiedzialnej za monitorowanie wielkości emisji metanu. Możemy udawać, że problemu nie ma, ale ostatecznie już za 2 lata za wszystko zapłacą kopalnie, a na końcu zwykli Polacy, którzy otrzymają wyższe rachunki za energię i prąd. Podczas gdy pod pretekstem wdrażania ideologii Zielonego Ładu w Polsce chce się doprowadzić do ograniczenia wydobycia węgla, w 2022 roku globalna produkcja węgla osiągnęła rekordowy poziom niemal 9 miliardów ton, co stanowi wzrost o 7,9% w porównaniu do roku poprzedniego. A w 2023 roku Chiny wydobyły rekordowe 4,66 miliarda ton węgla, emitując jednocześnie niespotykane dotąd ilości metanu.
Polityka polskiego rządu związana z wdrożeniem rozporządzenia metanowego narzuconego przez Brukselę jest nielogiczna i szkodzi polskiej racji stanu. Konfederacja nie tylko odrzuca Zielony Ład i niemożliwe do spełnienia limity emisji metanu, ale także procedowaną ustawę. Do czego państwo chcecie doprowadzić? Czyje interesy państwo reprezentujecie? Przecież to jest uderzenie w polski interes stanu. Szanowna Pani Marszałek, składam na Pani ręce wniosek o odrzucenie w całości poselskiego projektu ustawy o zmianie ustawy Prawo geologiczne i górnicze.
Dziękuję bardzo. Pozwólcie Państwo, że w moim i w waszym imieniu pozdrowię uczniów z klasy siódmej Społecznej Szkoły Podstawowej nr 16 Społecznego Towarzystwa Oświatowego z Warszawy. Jesteście z nami? Pozdrawiamy was serdecznie. Mam nadzieję, że dzisiaj będziecie mieć tylko same dobre wspomnienia ze zwiedzania Sejmu Rzeczypospolitej i myślę, że pracownicy wszechnicy, jako że są najlepszymi przedstawicielami Sejmu, pokażą wam wszystkie zakątki i wytłumaczą, na czym polega praca posła Rzeczpospolitej. Miłego zwiedzania i miłych wrażeń. I jako ostatni zapraszam pan poseł Jarosław Sachajko, Koło Parlamentarne Wolni Republikanie.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Z najwyższym niepokojem zabieram dziś głos w sprawie projektu ustawy, który rzekomo ma deregulować, upraszczać, poprawiać prawo geologiczne i górnicze. A ja pytam wprost, czy naprawdę mamy do czynienia z deregulacją, czy raczej z perfekcyjnie zaprojektowaną pułapką, która pod płaszczykiem biurokratycznej korekty prowadzi do systemowego wygaszania kopalń w Polsce. Nie dajmy się zwieść słowom o upraszczaniu procedur. To, co widzimy w tym projekcie, to centralizacja uprawnień, zwiększenie uznaniowości organów, wprowadzenie nowych warstw konsultacji, a co najgorsze, otwarcie furtki do masowego cofania koncesji w oparciu o niejasne i nieprecyzyjne kryteria środowiskowe. Mówi się, że to tylko porządkowe przepisy, ale doświadczone kopalnie wiedzą, że każde porządkowanie w ostatnich latach kończyło się albo zamykaniem szybów, albo cofaniem zezwoleń, albo paraliżem inwestycyjnym przez długie miesiące. Proszę Państwa, czy zdajecie sobie sprawę, ile zakładów może nie dostać przedłużenia koncesji tylko dlatego, że brakuje im jednego podpisu urzędnika lub opinii ekologicznej NGO-sów finansowanych z zagranicy? Czy zdajecie sobie sprawę, że każdy taki przypadek to nie tylko zablokowanie wydobycia, ale też setki ludzi bez pracy, utracone wpływy do budżetów gmin, import surowców z zagranicy i w końcu strategiczna utrata niezależności energetycznej Polski? A wszystko pod hasłem racjonalizacji i unowocześnienia. W rzeczywistości mamy do czynienia z projektem, który przyspieszy likwidację kopalń nie przez decyzję polityczną, bo na taką nie macie odwagi, ale po cichu, technicznie, przez wykolejenie procedur administracyjnych. To nie jest transparentna polityka. To obłudna taktyka wygaszania, której skutki poniosą górnicy, ich rodziny i cała Polska. Dlatego apeluję do wszystkich pań i panów posłów: nie przykładajcie ręki do sabotażu polskiego górnictwa. Kiedy już zamkniemy ostatnią kopalnię, nie będzie odwrotu, a wtedy Polacy będą wam zadawać pytania: kto wyłączył światło w Polsce? Dziękuję.